Wersow. Murcix. Trąba. Marcysia. Kasia. Łuki. Mike. Patec. Wszystko jest, nie? I Nowczeks. Dobra. Ja pierdzielę, ilu ich jest? 10? O kur... Czy nie? Krzychu! No ta. O Kamilku zapomniałem. Krzychu. Dobra, wujas jest Łuki. Krzychu, Krzychu, Krzychu. Dobra, jest. Okej, za dużo ich tam. Dobra, lecimy. <laughs> Mikser. O, na spokojnie obejrzymy. Jedna, druga osoba lajka. Nie wyświetlają się wyświetlenia, wiesz?
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Co za taniec?
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot, trzeci sezon ekipa.
Kto tutaj nawija?
Ekipa, ekipa,
Kto to jest? Trąba? To jest trąba?
ekipa, ekipa.
Ale autotuna.
Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczyłbym w ogień.
No to freeze.
Razem 2-4 na dobę, ludzie ci sami, choć miejsca są nowe.
Bro?
Nieważne chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat.
Aha!
Pytasz, co stanie się z domem?
Okej.
Dom będzie tam, gdzie będzie cały skład. Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę.
To jest trąba. A nie, to brzmi jak trąba ten na początku, no. No nie wiem, czy to jest Bero, czy to jest trąba. Chyba trąba. Teraz trąba brzmi jak ten z początku.
A ona twarze te same, fałszywi szybko wylecą za bramę.
No trochę inaczej, no. To był Bero, no.
Szamie ich sobie jak ramen, u boku mam swoją damę. Z całą ekipą siedzimy nad ranem, czuję, że wszystko idzie zgodnie z planem, ej.
Dobra, ja nie będę umiał tego ocenić.
Znowu jadę ze składem, wiem, to jest dobry patent. Lecimy wszędzie razem, razem robimy papier. Gazy tutaj jest asem, same znajome twarze. Pytasz, czym jest ekipa, to fabryka spełniania marzeń.
No, tu jest dużo autotuna.
Wiesz, że kocham moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze domy, nasze fury, nasze ciuchy, nasze bluzy, ej. Ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucaj ją typie to dzisiaj u siebie na głośnik.
Marcja spoko poleciała.
Całą noc tańczy ze mną cały skład.
No.
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Nie, serio według mnie spoko poleciała.
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać.
Czyli teraz będzie Kasia, tak?
To nasz lot, trzeci sezon ekipa.
Ekipa, ekipa.
To nie jest Bro na 100%? Nie no, trochę głos jest podobny.
Ekipa, ekipa.
I tak jest spoko? Tak, no jest okej, no. Jak na YouTube'owe nutki.
Nieważne jaki kraj, Polska czy Stany, czy ten Zanzibar. Robimy swoje, taki mamy vibe. Mamy plan, to nie jest finał. Ekipa jest jak rodzina, więc nic już nie zatrzyma nas.
Hakuna Matata. Zobacz, jak u nas to lata. To ciągła podróż dookoła świata, a obok mam brata i brata i brata i kilka tych sióstr.
No dobra, ale leci patec i wiecie, że to jest patec.
Czujemy luz, robimy dum, gdy robimy ruch. W necie jest szum, w nas młody duch. W ekipie rozumiemy się bez słów.
To prosta nauka, nikt tu nie puka do marzeń drzwi, bo wchodzimy z buta.
No Czaksa też się fajnie rozróżnia.
Spełniamy sny i to teraz i tutaj. Ty się nie rzucaj, tylko tego słuchaj. To nasza grupa, inna od reszty? Ej, nikt nie jest gorszy, nikt lepszy. W realnym świecie my robimy questy.
Największy autotune chyba miał Krzychu.
Idziemy tam, gdzie nas niosą podeszwy, wierz mi.
Dawni ludzie, nowe miejsca, z nimi się najlepiej czuję. W moim życiu ciągle fiesta, lecz nie chodzi mi o furę. Lubię, gdy jest cała reszta, bo razem idziemy w górę. Camaro to czasu kwestia, teraz go nie potrzebuję, bo
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot, trzeci sezon ekipa. Ej,
24K to nie jest problem. No Kasia w takim wydaniu jest strasznie rzadko, nie?
Ale że ogladasz ekip.
Taka, wiecie, elegancka. Kasia to jest taka mega wychillowana, taka dziewczyna, wiesz, chillerka, bluza, gram w gierki, nie? A tu jak jest odwalona.
Nie muszę być wielki, by się tak czuć. Z ekipą zawsze zagram jak z nut. Nieważne dom, plaża czy klub. Nie patrzę w tył, idziemy w przód. Nie idziemy w dół, idziemy do góry. Z nami jest mura, nad nami chmury. Robimy ruchy, przebijamy mury. Wrzucaj te traki już teraz do fury, ej!
Zobacz, jak wjeżdża Murcix, włosy mam niczym Vulpix.
Louis V, LV Belt, no.
Choć tak wiele nas różni, tworzymy to spółkę do spółki, yeah.
Jak podoba ci się ten filmik?
Łapiemy sny, najwyższa pora.
Zaraz powiem.
Otwieram drzwi, ale homora. Taki mam styl, to żadna rola.
Też Murcix, okej.
Jeśli mam drink, to wódka i cola.
Zaczynaliśmy od podstaw, zobacz, jak teraz to lata.
<laughs> A wiecie, że jak go zobaczyłem, to pomyślałem, że to jest Stu?
Nasza drużyna jest naprawdę mocna, ja to przecież tej drużyny tata. Od losu nikt nic nie dostał, to wszystko to ciężka praca. To nasza banda, pozdrawiam NASA, zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata.
Byłem pewny, że to Stewart, nie? Patrzę, mówię Stu! Mówię, Stu dołącza do ekipy, mówię, what the fuck, a tu patrzę, fujas. No przecież jak tu wyszedł? No tutaj. No Stewart as fuck.
Teraz to lata, nasza drużyna jest naprawdę mocna, ja to przecież tej drużyny tata.
Ej, trochę jak tata Maty, no.
Od losu nikt nic nie dostał, to wszystko to ciężka praca. To nasza banda, pozdrawiam NASA, zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata.
No.
Autotune, ale u Kiego musiał być autotune, bo kurde, wiecie, no tutaj był taki efekt zrobiony, to musiało to być, nie? No nie wiem, spoko całkiem. Marcysia przecież miała super tą swoją szesnastkę, ona też chyba jakoś super poleciała w ogóle. To jest chyba najpopularniejsza hot szesnastka, w sensie z youtuberów. Tak mi się wydaje. Ona całkiem okej drugi raz poleciała.
Hejka, witam was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca szesnastka. Dziękuję za nominację.
Tylko tu miałem mniej autotuna, nie?
Za dzieciaka coś śpiewałam, długa przerwa, znowu działam. Dziś na akcję zbieram kaskę, kilka wersów składam.
Dobra, odpalamy customa.
Co z tym zrobić, nie wiem wcale.